Koniu, co ty tu robisz? Ale też taki wychudzony, nie?
No. Ale wiesz co, nie wiadomo czy on grzeczny.
No. Ziewa.
O, dziób. <laughs> Raczej dziobający.
<laughs> No, uszka ma po sobie.
Dziobiący. Ale raczej nie chcę, żeby go dotykać.
Nie.
Nie chciał przyjechać na oklep na nim.
No tak to wygląda.
Pewnie do knajpy.
Idziemy sobie. A pan z koniem idzie za nami. Ale jego krok jest niepewny.
Koń go raczej prowadzi.
<clears throat> Tak. <laughs> Chwila przerwy. I idziemy dalej. Ale dla konia to już nie pierwszyzna. No.
O matko.
Pan siadł na konia. Pierwsza próba nie była udana, ale koń
Żeby tylko jechał plażą.
wie, co robić. I to chyba jest najważniejsze. Tylko trzeba jeszcze ustalić kierunek.
O nie.
No i oby pan się jednak nie przewrócił. Oj, oj. Może być różnie.
No.
Bo jest dość wietrznie. Jeden osiołek.
A na palącym słońcu na środku.
Ojej, ale chyba se drzymie, nie?
No Jimmy, ale udaru dostanie.
No jest. Ale pewnie jako tako przyzwyczajony.
Mi się wydaje, że są konie tamte dalej. Ale konie? Kurde, są... Może osły? Może to muły? Gdzie to są muły? To jest osioł na bank, ale tam są muły.
Muły? A faktycznie, dlatego
To wszystkie są muły.
go trzymają osobno, bo to jest tylko jeden osioł.
Tak.
I są konie, ale zadbane.
Język kula.
Patrzy się na nas. Osiołek zadbany.
Osiołku, jak takie suchcierstwa.
Suchą trawę z piochem.
Oj.
Tym razem jesteśmy już zaopatrzeni. Nie idziemy do osiołka bez prezentu. A on też już wie, co się święci. O, teraz to jest już szczęśliwszy niż wczoraj. Oczka ma dobre. Lapą się.
Boję, że wpadnie ci w ten.
I co? Dobre było? O, jakie dobre.
Ameryka!
Szum.
No, chodź. Dobre, co? Radość jest wielka. Podwójne głaski. Tak będę leżał, aż nie dostanę kolejnej saszety. No to pa.
Oj. On tak grzymał. Ale wiesz co, jest taki... No, milutki bardzo.
No, ten jest przyjemny. Łapki chodzą.
Jaką ma ekstra łapę. Idź mi? Idź tam do wujka.
Do wuja?
Emocje nim wzbudzają skrajne.
Coś tam wypatrzył.
Nie, nie. Ciebie widzi.
No, nie wiem, co to jest. Człowiek już myśli o spaniu, a tu przyszedł.
Jej! Chyba pół saszetki trzeba mu dać. A jutro dokupić.
No dobra, kochany. To śpimy razem. Wracasz z nami w plecaku. Już koniec. Kot zepsuty.
No. Popatrz się.
Tam. Tam będzie się wydzierał.
Tam się tam idzie. Chodź.
O, idzie, idzie, idzie.
No chodź tu. Chodź, nie bój się. No spóźniony przyszedł, jeszcze krzyczysz. Wszystko widzi. Oj, nie drap mnie. Chodź tu, bo podrapałeś, jak ten siedzę.
Strasznie jest nieubyty. Zgon.
On nawet nie miał.
Sailing on a censorship, riding on a headless horse to make the trip.
Hej!
Mamy dla niego pożywne marchewki.
Ale on nie ma rogów.
Ale właśnie.
A ma dwa rogi!
Proszę. Możesz ty pierwsza.
Cześć!
Będzie się pożreć całe.
No już sobie przerwę.
<laughs> To co, tym razem już całą noc z nami? Koteczku?
Tylko bylebyś w nocy skakał po łóżku.
Bylebyś nie dostawał szwunga.
Ale się nie straszył.
Mamusia, nie? Przypilnuje. Czujna. Ale miseczkę mają swoją. Coś sobie szamają. I takie rzeczy jeszcze na pożegnanie. Zaraz przy lotnisku są.